The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Well, I'm on the way the time. Well, I'm on the way the time. Well, I'm on the way the time. Well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom.
Well, woman, the way the time.
It goes around the world. Your kisses of the sun. With sweet I didn't blink, I let it in my eyes. Like an exotic dream, the radio playing songs that I have never heard. I don't know what to say. Oh, not another word, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. And everybody's singing la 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 la. And now the bells are ringing la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Inside an empty room, my inspiration comes, can't wait to hear the tune. Around my head it goes a magic melody. You want to sing with me, just la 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 la. The music.
Witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dziś film będzie się opierał w 99% na dawaniu marchewki oto tej dla królików. Chciałbym wam przekazać, iż drzwi zostały skończone, pomalowane i na dniach biorę się za górę. Tutaj trzy deski pomalowałem. Ładnie na zasuwę drzwi zrobione. I wchodzimy. Tutaj mamy w klatkach, tu w klatkach mamy dwie samice kotne. Teraz na dniach mają się kocić. Marchewkę mamy swoją z pola. To wyliczone po 3. Tu jest przegroda zrobiona. I tutaj też 3. I zamknięcie.
Pyk. I tutaj. Pyk. Na razie udało mi się, tak jak widzicie, drzwi zrobione i to trochę folią poobijać. Teraz na lato będziemy dach robili. Przechodzimy do następnej klatki. Tutaj mamy też samice 3, ale nie kotne. Dajemy im 4 marchewki. Jak to zjedzą, dostaną więcej. Zostały dwie. Tak, dwie czy jedną. Jedną. Dobra. 3. Dajmy taką, albo nie, to dla samca. Tu. Jak lubią. Wtedy mniej zboże idzie i w ogóle. Na wiosnę teraz i trawy dostaną. No. Tutaj ze dwie. Dobra, dajmy, że takie 3 dla samca. Samiec z rodowodem, papiery, wszystko mamy. I gra. Tutaj mamy 3, 4, 5, 6. 6 królików. Na chwilę obecną zamykamy wrota na zasuwę. I idziemy do tamtych. B. Rozsypałeś. Teraz idzie lato. Jak się uda, no to bierzemy się za hodowlę baranów kameruńskich. Troszkę sobie dokupię, a resztę będę hodował. Same się rozhodują. Tutaj mamy też samice kotne, niebieskie króliki. Jak zwał, tak zwał, ale są. Oj, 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 idzie do wody. Musimy im to wyciągnąć. Okay. Pyk. Hop, hop. Okay. Tutaj zostało trochę, to damy. Taki chleb został suchy. To niech mają. Ja ogólnie chleb kupuję w piekarni. Po przecenie, po złotówce chleby chodzą. Kupuję takich 5 bochenków. To wyschnie na piecu i gra.
I mają co jeść. Na moim Instagramie zadaliście pytanie, jak klatka się spisuje. Powiem, że na razie dopóki co to się kot na nią złapał, ale kuny nie było. Nie przyszła. To jest dobre. Wchodzi się, kot, nawet jak kot wejdzie, to się żywy złapie i nic mu się nie stanie. Po prostu całą noc przesiedzi w klatce i tyle. Ten temat. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i na razie. Hej.